Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest trzeci już odcinek mojej serii pod tytułem Minecraft Poradnik Techniczny. Na początku, jak zawsze, bardzo serdecznie dziękuję za wszelkiego rodzaju polubienia, komentarze i subskrypcje, które pojawiły się po opublikowaniu poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że ten będzie dla Was jednakowo interesujący, tym bardziej, że dzisiaj zajmiemy się dalszym modowaniem Minecrafta. Moi drodzy, w poprzednich wersjach Minecrafta było tak, że wystarczyło mod wrzucić do katalogu mods i on działał. Teraz niestety już tak nie jest. Potrzebujemy specjalnego programu, który nam te mody wczyta, czyli modloadera. A wśród modloaderów najpopularniejsze są dwa, czyli Forge i Fabric. I zajmiemy się właśnie tymi dwoma modloaderami i modami dla nich przeznaczonymi. Od czasu opublikowania poprzedniego odcinka mamy też do dyspozycji nową wersję Minecrafta 1.18.2. Na szczęście wszystko, co będzie nam potrzebne, jest do tej wersji przystosowane, zatem nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć się do pracy. Modloadery i mody będziemy instalowali w tradycyjnym, można powiedzieć standardowym programie uruchamiającym Minecrafta. Na początek zatem Forge. Forge pobierzemy ze strony minecraftforge.net. Oczywiście link macie również w opisie do tego filmu. Pobieramy plik o nazwie installer. Pojawi się reklama. Po odczekaniu kilku sekund naciskamy skip i rozpocznie się pobieranie. Ja sobie pobieram do mojego katalogu Minecraft Tutorial, który założyłem wcześniej. Proszę bardzo, zapisuję. Przechodzę sobie do tego właśnie katalogu. Proszę bardzo. I uruchamiam Forge, tak jak uprzednio uruchamiałem Optifine. Czyli dwukrotne kliknięcie. Forge automatycznie wykrywa naszą instalację Minecrafta. Naciskamy OK, żeby rozpocząć instalację klienta. Proszę bardzo. I instalacja się rozpoczyna. Ona sobie trochę potrwa. Po zakończonej instalacji otrzymamy właśnie taki komunikat, że instalacja zakończyła się powodzeniem, że Forge został zainstalowany. Nie ma jednej informacji jednakowoż, a więc takiej, że została też utworzona nowa instancja o nazwie Forge, co zresztą zaraz zobaczymy. Nie pozostaje nic innego jak uruchomić grę i proszę bardzo, mamy instalację Forge 1.18.2 Forge 40.0.12. I tak jak w przypadku Optifine, również tutaj otworzymy sobie stronę instalację, i zedytujemy naszą instalację Forge'a troszeczkę. Ok, edytuj, proszę bardzo, nazwa, a ja sobie tu zrobię z dużej litery, bo lubię. O, i katalog, niedomyślny katalog. Znowu nie chcemy, żeby nam się nasze modowane światy mieszały z niemodowanymi. Wobec tego tworzymy nowy katalog. Oczywiście tu już jesteśmy w katalogu Minecraft, wiadomo, zatwierdzimy tylko utwórz nowy katalog i my go nazwiemy Forge właśnie. Ok, znowu zwiększymy przydział pamięci, jeżeli mamy taką możliwość, i zapiszemy wszystko razem. I tutaj znowu, jak w przypadku Optifine'a, będą tworzone nowe światy zupełnie oddzielne od tych światów niemodowanych. Nie pozostaje nic innego, jak uruchomić w takim razie naszą instalację. I znowu, jak w przypadku Optifine'a, po instalacji mamy tylko małe okienko, które musimy sobie pozmieniać, musimy poustawiać swoje parametry. Więc oczywiście zmieniamy szybciutko język na polski. Gdzieś go tam widziałem. O, proszę bardzo, język na polski. Ok, w ustawieniach graficznych pełny ekran. Wielkość interfejsu oczywiście na 3. O, i gotowe. I mamy, moi drodzy, gotowe, ale zobaczcie teraz na pełnym ekranie to lepiej widać. Tu już mamy w lewym dolnym rogu mamy Forge 40012, tak, dwie modyfikacje załadowane, bo on Minecrafta też liczy jako modyfikację, ale tu pojawiła się nowa pozycja w menu pod nazwą modyfikacje właśnie. O, i tak jak powiedziałem, mamy Minecraft i Forge, ale możemy też otworzyć folder z modami i możemy do tego folderu bezpośrednio już nasze mody wrzucać. A pierwszym modem, jaki wrzucimy, będzie Optifine. Teraz już możemy go po prostu wrzucić tutaj do tego katalogu bez potrzeby, moi drodzy, instalowania. Ale zanim to zrobimy, folder mam otwarty, ja wyjdę z gry, żeby ten mod załadował się jak należy. Wobec tego mam tu otwarty folder mods, tu mam Minecraft Tutorial, gdzie mam Optifine'a, ale Optifine mam dla 11.8, dla 1.18.1. Muszę pobrać nową wersję Optifine'a. Oczywiście Jak najbardziej. Już jest, co prawda nie jest to wersja, można powiedzieć, finalna, jest to preview, ale na pewno będzie działać. Zobaczcie, data, moi drodzy, 3 marca. Dobrze, pobieramy wobec tego naszego Optifine'a. Możemy przejść, moi drodzy, do naszych katalogów i naszego Optifine'a przekopiować do naszego katalogu modów. No i dobrze, i wobec tego spróbujmy teraz uruchomić naszą instalację już jakby zmodyfikowaną Forge'em. Ok, gra się uruchomiła. Tu co prawda znowu widzimy, że dwie modyfikacje załadowane, ale w momencie, kiedy naciśniemy ustawienia i ustawienia graficzne, zobaczcie, w lewym dolnym rogu Optifine. No i jak widać zresztą jest znany nam z Optifine menu ze znanymi pozycjami. Oczywiście od razu włączamy dynamiczne światła. Gotowe, gotowe i mamy zainstalowanego i Forge'a, i Optifine'a w tym momencie. No i dobrze, no to może by się przydało jeszcze kilka ciekawych modów. Zanim jednak przejdziemy do instalowania tych modów, jedna drobna uwaga. Niektóre mody są tworzone przez grupę twórców i ci twórcy modów tworzą wspólne biblioteki, których potem używają do tworzenia swoich modów. Dlatego też dobrze jest sprawdzić, czy dany mod nie wymaga jakiejś konkretnej biblioteki i najpierw pobrać tę bibliotekę. Za chwilę pokażę, jak to działa, tylko skoro już sobie tutaj uskubałem trochę drewna, to może sobie zrobię parę rzeczy, jak zawsze zresztą na początku. O, może trochę kijaszków. O, jeszcze jeden. Dobrze, i teraz co? Warsztat oczywiście, tak. Zaczynamy przygodę, można powiedzieć, w świecie Forge'a. O, i drewnianą siekierkę. Na początek. Ok, jakby ktoś pytał, po co to mi, zaraz się wyjaśni. Wobec tego wracamy do instalowania naszych modów. Linki do modów znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu, a ja wspomniałem wcześniej, że żeby załadować niektóre mody, czasami potrzebne są biblioteki. Taką biblioteką jest Collective i proponuję ją zainstalować, bo opiera się na niej wiele modów tworzonych przez twórcę o pseudonimie Cerilum. Wykorzystamy dzisiaj jeden z modów tego twórcy, ale zanim będziemy mogli to zrobić, musimy zainstalować bibliotekę Collective.
Wobec tego ją pobieram i w zasadzie potem przerzucam tylko do folderu mods w mojej instalacji i cała instalacja, można powiedzieć, gotowa. Modem, który będzie działał z wykorzystaniem tej biblioteki, jest mod Tree Harvester. Mod, który bardzo ułatwia życie w Minecrafcie, bo pozwala na szybkie ścinanie drzew. Za chwilę go zresztą pokażę w akcji i mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Ok, mamy oba mody pobrane w folderze Minecraft Tutorial. Przerzucam je sobie do katalogu właśnie modów. Ok, proszę bardzo, i uruchamiam naszego Minecrafta. Rozpocząłem nową przygodę z zainstalowanym już modem Tree Harvester i zobaczcie, jak ten mod działa. Żeby go, że tak powiem, uruchomić, muszę przykucnąć i w momencie, kiedy zetnę drzewo, proszę bardzo, całe drzewo zostaje ścięte, liście więdną bardzo szybko. Teraz możemy to wszystko pozbierać, a w miejscu, gdzie stało drzewo, pojawiła się sadzonka. To znaczy, że ona wśród tych bloków, które z drzewa spadły, była nie jedna zresztą, jak widać. Zebraliśmy 17 bloków, moi drodzy, dębowego drewna. I teraz, żeby nie było, że jest to oszustwo pod względem zużycia narzędzi, spójrzmy, jaka jest wytrzymałość mojej siekiery. 42 z 59, czyli różnica wynosi dokładnie 17. Czyli narzędzia zużywają się normalnie. Oczywiście to, czy musimy kucnąć, żeby mod zadziałał, to, czy musimy mieć siekierę, żeby mod zadziałał, i to, jak szybko zużywa się narzędzie, można zupełnie spokojnie skonfigurować w pliku konfiguracyjnym tego modu, co też pokrótce pokażę. Muszę do tego celu wyjść z gry, przejść znowu do katalogu z modami, przejść, moi drodzy, do instancji, można powiedzieć, nadrzędnej i w katalogu config powinniśmy mieć Tree Harvester, proszę bardzo. Tak jest. I ten plik sobie edytujemy za pomocą dowolnego edytora tekstu. Ja w tym momencie mam Notepada. No i teraz patrzymy, szukamy. Sadzonka must hold axe, czyli muszę mieć siekierę, żeby mod działał, jest true, czyli prawda. To jest ta opcja without sneak. I jeżeli ją teraz zamienimy na true, O, proszę bardzo. W tym momencie już nie powinniśmy musieć kucać. Zobaczcie, tutaj jest lose durability -1, czyli tak jak powinno być. Za każdy blok nasza siekierka traci 1 punkt wytrzymałości, plus do tego jeszcze oczywiście mamy zmęczenie i tak dalej, i tak dalej. Ale nas interesowała ta opcja tutaj without sneak, żeby ona była true. Teraz możemy zamknąć ten plik. Oczywiście go trzeba zapisać. O, i to jest cała nasza praca. Wracamy do naszego Minecrafta, klikamy gotowe, ale teraz, żeby ta opcja zadziałała, to musimy wyjść z gry niestety, moi drodzy. Gra uruchomiona ponownie. Zobaczmy, czy działa to tak, jak chcieliśmy, żeby działało. Już teraz nie kucam, tylko ścinam drzewo, ciach i wszystko pięknie, ładnie działa. Proszę bardzo, o, spadają bloki, spadają sadzonki. Ok, sadzonka jest w miejscu drzewa, a my bardzo szybko pozyskujemy zasób, jakim jest drewno. Tak właśnie działa mod Tree Harvester jako przykład modu, który instalujemy za pomocą modloadera Forge. Skoro już mamy zainstalowany Forge i pierwszy mod z modloaderem Forge, teraz powiem, jak zainstalować mod loader Fabric. Modloader Fabric pobierzemy, moi drodzy, ze strony fabricmc.net. Oczywiście znowu link w opisie. Pobieramy dla Windows. Znowu ja sobie to umieszczam w Minecraft Tutorial, ale zanim zainstaluję, powiem rzecz jeszcze jedną. Akurat Fabric do działania modów wymaga jeszcze jednej rzeczy, tak zwanego Fabric API. Ten z kolei pobierzemy, moi drodzy, na CurseForge, jak najbardziej jest dla wersji 1.18.2. Mamy pobrany właśnie Fabric API i ja od razu pobiorę jeden mod, który bardzo nam się przyda. To jest Fabric Mod Menu. Moi drodzy, niestety właśnie Fabric nie posiada swojego własnego, można powiedzieć, menu modów, tak jak Forge, więc ja to pobieram jako pierwszy mod do zainstalowania. No i teraz, będąc już w folderze Minecraft Tutorial, po prostu uruchamiam instalator Fabrica i podobnie jak w przypadku Forge'a, on wykryje wersję, on wykryje docelową instalację Minecrafta, stworzy również profil. Proszę bardzo, instaluj. Po chwili mamy komunikat, że został nasz loader Fabric zainstalowany. Proszę bardzo, Fabric Loader 1.18.2. Wchodzimy na instalację oczywiście. Od razu edytuj. Tak, pierwsze co, no to tak jak zawsze ja sobie z dużej litery, bo lubię. Tak, folder od razu zmieniamy na inny, żeby nam się te światy, jak ja to mówię, nie mieszały. Utwórz nowy folder pod nazwą Fabric. OK. Mamy. Przydział pamięci zwiększam, żeby mi się lepiej grało. Zapisuję wszystko i w tym momencie już instalacja jest gotowa. Znowu, jak widać, jest to świeża instalacja, bo mamy mały ekran, a nie pełny ekran. Zresztą tu jest napisane Fabric Modded. No to cóż, język oczywiście jak najbardziej szybciutko zmieniamy sobie na polski. Ustawienia graficzne, oczywiście pełny ekran i oczywiście wielkość interfejsu na 3, bo tak lubię, i gotowe, i gotowe. I moglibyśmy uruchomić w tym momencie jakąś instancję, czy też stworzyć jakiś świat, moi drodzy, dlaczegoż by nie? Ale zanim to zrobimy, to zainstalujmy mody. Żeby to zrobić, to ja muszę wyjść z gry i wybierając Fabric Loader, nacisnąć ikonkę folderu i znaleźć folder Mods. I od razu do tego folderu przerzucimy sobie Fabric API i Mod Menu. Możemy również do tego katalogu powrzucać te mody, które powrzucaliśmy do Forge'a, czyli będą to mody Collective i Tree Harvester, tyle tylko, że tym razem w wersji przeznaczonej dla modloadera Fabric. Wobec tego znowu szybciutko pobieramy. Mody mamy pobrane. Teraz uruchomię sobie Minecrafta już z Fabric Loaderem. I już powinniśmy mieć menu modów również dostępne. Mam nadzieję, że tak będzie. Proszę bardzo, mamy mody jak najbardziej. Mamy Minecraft i mamy mod menu. Możemy już otworzyć folder z modami.
przejść do Minecraft Tutorial i Collective Fabric mamy tutaj, proszę bardzo. O, i Tree Harvester Fabric mamy tutaj, proszę bardzo. Z tym, że znowu, żeby te mody zadziałały, to musimy oczywiście wyjść z gry. Ok, mamy mody, moi drodzy, proszę bardzo. Mamy Collective, mamy Fiber, a Configuration System Made for Fabric, mamy Minecraft, mamy Mod Menu i mamy Tree Harvester. Oczywiście musimy stworzyć nowy świat. Tak, nazwiemy go Fabric Tutorial. Ok, stwórz nowy świat. Bardzo dużo drzew do ścinania i dobrze. Wobec tego szybciutko, moi drodzy, ścinamy. No niestety musimy mieć siekierkę, żeby Tree Harvester działał. I mamy fragment drzewa. Zobaczmy, czy Tree Harvester zadziała. Proszę bardzo, działa idealnie. I jeszcze raz. Proszę bardzo, działa idealnie. Mamy wobec tego, moi drodzy, mamy w tym momencie zainstalowany pierwszy mod pod modloaderem Fabric. Na koniec uwaga dotycząca Optifine. Niestety Optifine wymaga jeszcze jednej rzeczy. Wymaga modu pod nazwą OptiFabric, który w tej chwili dla wersji 1.18.2 nie jest dostępny, więc trzeba by zainstalować ten sam zestaw modów dla wersji 1.18.1, co oczywiście jest możliwe, i wtedy zainstalować sobie Optifine. Natomiast w tym przypadku no, jesteśmy tego Optifine'a pozbawieni. Tak czy inaczej, pokazałem dzisiaj, w jaki sposób zainstalować modloadery, w jaki sposób dołączyć do nich mody. Znajdowanie modów jest oczywiście rzeczą prostą. Minecraft Mods albo Minecraft Mody, moi drodzy, i stron się wyświetli mnóstwo. Pytanie zawsze brzmi, jakiego rodzaju mody chcecie. Ja bardzo lubię właśnie takie, które ułatwiają życie, czyli właśnie mod typu Tree Harvester, powiedzmy sobie, który pomaga bardzo nie tylko ścinać drzewa, ale pamiętać również o tym, żeby zaraz w tym miejscu, gdzie drzewo ścięliśmy, posadzić nowe. I dotyczy to wszystkich gatunków drzew, jakie występują w Minecrafcie. W następnym odcinku opowiem o niestandardowych programach uruchamiających, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zwykle do polubienia, komentowania, subskrybowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!